Witam na kanale Teleport Live. Wydarzenia są prawdziwe. Przypominam o tym, że pod filmem w opisie wstawiam wszystkie linki, z których korzystałem do tego, aby powstał ten film. Oto mój reportaż. Pożar wybuchł w sobotę po południu na terenie dawnej fabryki ceramiki budowlanej przy ulicy Łokietka w Bytomiu, w dzielnicy Stroszek. Pod zadaszeniem były tam składowane odpady tekstylne, spakowane w worki z tworzyw sztucznych i ułożone na wysokie na 5 do 8 metrów sterty. Ogień objął powierzchnię o wymiarach 30 na 50 metrów.
Działania nasze polegają na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia, monitorowaniu terenu wokół oraz sąsiednich domów mieszkalnych poprzez dokonywanie pomiarów stężeń. Cały czas prowadzimy monitorowanie oraz przekopywanie przy użyciu sprzętu ciężkiego, czyli koparek. W tym momencie pracują dwie koparki, przekopują pogorzelisko i jest to przez nas, strażaków, przelewane w tej chwili. W pierwszej fazie działań w dniu wczorajszym oraz nocnym na miejscu pracowało 30 zastępów Straży Pożarnej, 86 strażaków. To było składowisko materiałów Spryzmowane w bele o powierzchni o 50 na 36 metrów wysoko, gdzieś składowane te bele, pod wiatą stalową było to zmagazynowane. Wstępną przyczynę pożaru na wczoraj ustaliliśmy wspólnie z policją i takie było założenia. Jest to prawdopodobnie podpalenie. W tej chwili na miejscu pracuje biegły sądowy z zakresu pożarnictwa i on będzie określał łącznie z prokuratorem faktyczną przyczynę tego zdarzenia.
Jak poinformował młody ogmistrz Wojciech Krawczyk, w sobotę w akcji gaśniczej uczestniczyło w sumie 87 strażaków i 31 zastępów zawodowej i ochotniczej straży pożarnej. Ratownicy gasili pożar wodą. Pracowali w bardzo wysokiej temperaturze i w warunkach silnego zadymienia. Słup gęstego czarnego dymu widać nawet było z 18 kilometrów. W sobotę wieczorem pożar został opanowany, ale jeszcze trwało dogaszanie do następnego dnia. Według informacji Straży Pożarnej pożar nie stanowił zagrożenia dla okolicznych zabudowań i mieszkańców. Nie było też potrzeby ewakuacji. Zanieczyszczenie powietrza było na bieżąco monitorowane przez strażaków z jednostki ratownictwa chemiczno-ekologicznego, którzy potwierdzili, że wśród płonących odpadów nie było toksycznych materiałów. Prezydent Bytomia Mariusz Wołosz, który wraz ze swoimi zastępami przyjechał na miejsce pożaru, poinformował, że strażacy informują, że sytuacja przy ulicy Łokietka jest opanowana. Gaszenie pożaru i pogorzeliska może jednak potrwać wiele godzin oraz że decyzja zezwalająca na składowanie tam odpadów została cofnięta ponad miesiąc temu, a firma była zobowiązana do usprzątnięcia zgromadzonych na terenie dawniej fabryki szmat. Sprawą zajęła się policja. Tak podaje TVP Info. Z tego, co się dowiedziałem, na przykład z kanału Forum Wiedzy, to wiadomo przyczynę pożaru. Ustalono już. Policja ustaliła w sobotę oraz w niedzielę ustalała. W sobotę ustaliła, że było to podpalenie, natomiast w niedzielę złapano sprawców. Bogdan z kanału Forum Wiedzy podaje, że było to podpalenie przez dwóch trzynastolatków, którzy podpalili grzebień.
W radiu Piekary poinformowali, że złapali sprawców. Pisze w komentarzu Forum Wiedzy. Sprawcami są dwóch chłopcy 13-letni, którzy na terenie składowiska podpalili grzebień i ten był powodem, że ogień się rozprzestrzenił. Z uwagi na moją transmisję na żywo byłem wezwany przez policję na przesłuchanie. Nie zachęcam do bawienia się ogniem. Pamiętaj, ogień to nie zabawka. Na szczęście nikomu nic się nie stało.
Przypominam o subskrypcji naszego kanału, aby się rozwijał, oraz dzwonku, aby być na bieżąco. Dziękuję bardzo. Do widzenia.